Dream Week w Południowej Afryce to nie tylko chrześcijańska konferencja, ale przede wszystkim miejsce spotkania z Bogiem. Miejsce, gdzie ludzie są rozpalani do tego, żeby zarażać miłością Jezusa innych. Dlatego zobacz, jak wyglądało to wydarzenie. Oto zwiastun. Zapraszamy.
Coś, co najbardziej zrobiło na mnie wrażenie, to właśnie to. To miejsce, ci ludzie, ta atmosfera. Naprawdę czuć tego ducha, takie DNA CRC, tego ducha odrodzenia, że to jest w tym miejscu i to się wylewa, to się udziela, to czuć, to widać. I to jest niesamowite być częścią tak wielkiej, tak wspaniałej wizji CRC, gdzie widzimy to samo w Londynie, to samo w Polsce, nieważne od lokalizacji, czuć, że to jest to samo miejsce, ta sama rodzina.
Wszystko tu jest dopracowane w każdym szczególe i tak naprawdę każda osoba może czuć się taka zadbana, zaopiekowana, że widać tą miłość do serca, do ludzi, że właśnie ta przestrzeń jest stworzona właśnie z takiej troski o drugiego człowieka, żeby dbać o niego i żeby mu w jak najlepszy sposób pokazywać Jezusa.
Kiedy przyjechałam po raz pierwszy tutaj na Dream Week do Afryki, pierwszą rzeczą, która najbardziej mnie dotknęła, to był taki Boży ogień, który jest w tym miejscu. Ci ludzie, którzy wybiegają, żeby oddać życie Jezusowi. Atmosfera, Boża obecność, która zmienia życia i to widać, kiedy jest się tutaj na sali fizycznie.
To, co najbardziej wpłynęło na mnie na tegorocznej konferencji Dream Week w Południowej Afryce, to było zdanie, że tak naprawdę jestem solą tej ziemi i sól, która zostaje w solniczce, jest tylko solą i nie wypełnia swojego prawdziwego powołania i przeznaczenia. My jako ci, którzy oddali swoje życie Jezusowi, jesteśmy powołani do tego, aby zdobywać zagubionych, aby tworzyć uczniów, aby wpływać na to, co dzieje się wokół nas, więc to wpłynęło na mnie najbardziej oraz to, że mamy kochać siebie nawzajem tą miłością, którą okazał nam Jezus, nie tylko w Kościele, ale poza.
Czuję na przestrzeni ostatnich kilku dni, że od początku trwania Dream Weeku Bóg otworzył moje serce na pewne rzeczy, co do których się zamknąłem. Byłem po prostu taki zatwardziały i po prostu odpuściłem sobie pewne rzeczy. I widzę, że Bóg wykonał pewną pracę, pewną operację na moim sercu i czuję różnicę już teraz, a to jeszcze nie koniec.
Pastor Rick powiedział, że powołanie nie jest dla powołanych, ale jest dla odważnych. Historia Jozuego pokazuje, że Bóg nie czeka na perfekcyjnych ludzi, czeka na tych, którzy podejmą pierwszy krok i pójdą do przodu.
To jest Dream Week, to tutaj Bóg, osobiście w moje serce Bóg włożył nowe plany, nowe marzenia, dał mi wizję, pokazał mi cele, kolejne kroki na moje życie, personalne słowa do mojego życia i wierzę, że to Postawiło mnie na kolejny czas, kolejny rok, co powinienem robić, jak powinienem funkcjonować i jak współpracować z Duchem Świętym. I to jest niesamowite w tym miejscu, że to właśnie w tym miejscu spływa to namaszczenie, czuć, że tutaj jest inaczej, że trzeba po prostu tutaj być fizycznie, stacjonarnie i po prostu to jest coś, co zmienia życie.
Żebyś za rok tutaj był, była, ponieważ to, co tutaj można zobaczyć, to, czego można doświadczyć, nie zobaczysz, nie doświadczysz tego online. Ten Kościół ma realny wpływ na życia ludzi. Boża obecność, która się tu manifestuje, jest czymś niesamowitym, więc zrób wszystko, żeby być tutaj za rok.
Wierzę w to, będąc tu po raz kolejny na konferencji Dream Week, czego doświadczam, to to, że tą atmosferę, którą jesteś w stanie doświadczyć od momentu, w którym przyjeżdżasz na parking tego obiektu, po moment, w którym jesteś przed budynkiem, wchodzisz do holu, wchodzisz do budynku, to zmienia całą twoją perspektywę tego, co widziałeś wcześniej poprzez link na YouTubie. Będąc tutaj, to nie tylko konferencja, to doświadczenie, więc wierzę w to, że gdy przyjedziesz tutaj na tą konferencję, twoje całe życie i postrzeganie zmieni się do góry nogami. Będziesz mógł doświadczyć nie tylko atmosfery, która jest tutaj, ale przede wszystkim Bożej obecności, jej miłości, wylania Ducha Świętego, która może całkowicie zmienić twoje życie, więc musisz być z nami za rok na konferencji Dream Week 2026.
Po tym, co wydarzyło się w tym miejscu, jesteśmy przekonani, że musisz być tutaj za rok. Nie może cię to ominąć, dlatego już teraz zaplanuj to, aby móc jechać z nami w następnym roku.